Siema widzowie. Zrobiłem Fazer Blasta i wróciłem do drzwi tych głównych i zobaczyłem, że jest opcja Vanny, którą również mieliśmy, jak do tamtych drzwi przy Chice podeszliśmy. Więc zobaczymy, czy to jest to samo. O Jezu. Tak. Tylko cholera. Mam wyciszony dźwięk w grze. To wy też nie słyszycie przez to. Sekundkę, już naprawiam. O! No to już widzieliśmy. Tutaj rozdziabdziowują Frediego. Niestety. Teraz jesteśmy my. I my uciekamy. Teraz. To co pamiętam. Dobra, biorę... Tutaj się szło, tak? Dobrze pamiętam?
Everybody's so nice.
Ojć. Fajnie, że to działa. Jestem upośledzony.
It's not fair.
Monty?
Who's there?
On tu chyba nie wejdzie. Monty żyje? Open. Zaraz mam iść do pokoiku Vanny. Okej. A Vanny gdzieś tu jest? Chyba nie. To? Oho! Chyba mamy drugi ending. Zobaczmy, co się dzieje. Vanny podchodzi do Gregory'ego. Oho. I boty się rzucają na Vanny. Vanny straciła nad nimi kontrolę. O nie. Freddy nie żyje. Grześ.
O nie, to jest smutne. To mi się wydaje jest najsmutniejszy ending. Vanny umiera, ale Freddy też. Smutno mi teraz. Ale może są jeszcze endingi, w których Freddy jednak nie umiera. F. F w komentarzach dla Freddy'ego. Ech. Dobra, ile będą te napisy jeszcze trwać? Gdzie nas teraz zrespi? O! Fazbear and closes. Oho. Zamykają Pizzaplexa.
I co? Gdzie mnie zrespi? Teraz?
Gregory, you have a choice to make.
A, tutaj mnie zrespiło.
The door is open. You are staying?
Dobrze, to klikamy stay.
I am glad.
Mam już dwa endingi.
Here, I found this party pass. There are areas we have not investigated.
Wiem, jak zrobić ending numer 3.
Lead the way, superstar.
Okej, fajnie. Ending numer 3. Chcę zrobić w taki sposób, że na początek trzeba pójść do Roxy Raceway. Dobra. Jesteśmy już, tylko to jest trochę inne, w sensie to jest, bo były dwa drzwi, to jest to drugie. To z boku. Dobra. Tu jeszcze nie byłem w ogóle. A tu też się coś dzieje. Dobra, i wiem, że trzeba wejść tutaj chyba. Chyba gdzieś tutaj trzeba. No i nie zdążyłem. Bierzemy sobie prezent. I magnet. Wiem, że trzeba zagrać w tą grę. Princess Quest. Jak tu się gra? Okej. Jesteśmy sobie w takim... No dobra, zapala się lewym. Oho! O, jojoj. Okej. Co ja mam zrobić? A jestem słaby. Jeszcze tu są dwa. Okej. I teraz mogę? A dobra. To mi się otworzyło. Okej. A small key. Dobra. To jest... To otwiera pewnie tam... <gasps> Dobra, tego się nie spodziewałem. Okej. Jestem do dupy w tą grę. Jestem...
Skraszowało mi grę. Bra. Dobra, jestem tu ponownie, bo mi grę skraszowało. I robimy jeszcze raz. Bra! Znowu mi grę skraszowało. Dlaczego? I muszę po raz trzeci tam iść. Dobra, po raz trzeci się udało. Nie skraszowało mi gry. Cieszę się. Dobra, tu już byliśmy. Trzeba takie dodżować. Okej. Mam klucz. Chodźcie, dobra. Wymienięci. O, Jezu, jeszcze jeden tu był. O, w mordę. Ile ich tu jest? Czy tu pewnie jest gdzieś... No i dupa. Przegrałem. Skraszuje mi grę? Dobra, nie skraszowało. Nie wiem, jestem taki słaby w tą grę. Muszę się nauczyć grać. O mój Boże. Już straciłem jedno życie. Dobra, szybko, szybko. Wow. Okej. Zacznijmy sobie. Fuck. Dobra. Nie, jeszcze tu jakieś będzie, prawda?
O! Ale ich zdodżowałem. A to co? Są jakieś drzwi. A, tędy nie przejdę. Okej, to idę tu. Nie wiem, drzwi, drzwi, drzwi. Nie wiem, idę w prawo dywanem. O! Dobra, mam drzwi. Muszę chyba jakoś po kolei zapalać? 1, 2. Tu jest 3. Nie. 1, 2. Tu jest 4, więc tu musi być 3. 4. Jezu, jestem upośledzony, przepraszam. Tu jest 4. Jeszcze tu... O, jest coś. Życie, nice. O, jestem tutaj. Tylko że nie mam klucza. A nie, miałem a, dobra, tu jest klucz. Teraz idziemy tu. Tu z boku nic nie ma, okej. Co to jest? Glitch trap? To jest glitch trap? Chyba mam glitch trapa. I co? Teraz? Halo, gra? Halo?
Nie wiem, co się stało. Czy mam czekać? Nie mogę kliknąć escape. Nie wiem. Znowu mi skraszowało grę, to jest przykre. To jest takie przykre. Ech. No nic, muszę próbować aż do skutku. Ej, wiecie, że teraz w ogóle mi nie chce nawet gry odpalić? Na Steamie klikam graj, ale się wyłącza. Chyba zrestartuję komputer.